Jeszcze ciszej.
Nie wiem, dokąd pójdę dziś, gdy zapukam, które drzwi nie otworzą mi. Nie wiem, czy zabiorę cię, może pójdę właśnie sam, tak jak dawno chcę. O!
I tu byś mógł wypełniać te dziury.
Jeszcze jest harmonika i wrzucane te.
A ja bym wolała twój głos.
Wydzielił.
To jest najpiękniejsze miejsce tego utworu. Ten moment.
Karol ma rację, gdyby to poszło w takim kierunku właśnie Planta, tak, Zeppów, to by było
Led Zeppelinów. Takiego Planta.
Na tej części naprawdę trzeba takie...
Jesteś tak przywiązany do tego tekstu, że się robi
Dowalimy, no.
Ale ja mam jeszcze jedną
kwadratowy się.
kwadratowe.
rzecz. Zmieniłbym zaraz po tej części takiej właśnie a la Led Zeppelin, zagrałbym tam refren, ponieważ tam do końca numeru już nie ma nic.
Dokładnie.
Są tylko solówki Jarka, potem jest znowu część, potem jest znowu solówka Jarka. Ja mówię, ja tylko usłyszałem po tym brydżu, że ty grasz solówkę, a nie ma wokalu.
Dokładnie. I jeżeli ty nie rozprowadzisz tej frazy wokalnie tak, że mnie zainteresujesz, tylko będziesz leciał pa, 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 po prostu to tam nie ma dla mnie interesującej frazy wokalnej.
A fajnie by było, jakbyś tam pojawił refren na tym riffie, bo to jest riff z refrenu, nie? Jarek.
Moje zdanie, po prostu brakuje tego feelingu.
No. I zaśpiewać refren i dopiero zacząć solo grać, wiesz?
A wkładasz strasznie dużo siły w to śpiewanie! I to jest takie, ty jesteś cały napięty tu. A jest naprawdę taki jest, dotknęłam cię w trakcie śpiewania i byłeś taki, a poza tym jak śpiewasz, nie, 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 robisz to tak, tak, tak.
Nie wydaje ci się? No. Ile to jest? 5 minut trwa?
A się śpiewa nie, szczęka w dół. I jakby musisz mieć tę inną frazę w tym śpiewaniu, musisz ich pociągnąć za sobą. Bo to jest zbyt odśpiewane, jak na taki utwór po prostu. Bo ich ten nawet riff nie uratuje samych. I nie pokrząkuj, bo jak pokrząkujesz, mówiłam to na warsztatach, to się dzieje ze strunami głosowymi.
Zagrajcie tego brydża. Brydżem.
A ty się porozkręcaj na tym bridge'u, pokaż mi wszystkie swoje...
Może... No właśnie, albo cały brydż.
Potrzebuję takie dźwięki.
No.
To i tak nie... I masz. Jakby on pachwidlem ciągnie, po prostu.
Ale on Nie będzie ciągnął niczym innym.
No niestety.
Każdy ma swój styl śpiewania.
Koda jest za długa. My tutaj z Adamem jesteśmy zgodni absolutnie, że ten bridge jest genialny. Bo bridge jest fajny, Adam powiedział, że zbudowałby w ogóle cały utwór na tym bridge'u. Wokalista w takich bandach jest najważniejszy, bo to ty dajesz charyzmę i ty dajesz twarz. Nawet jeżeli ktoś inny pisze piosenkę, to i tak wszyscy będą na ciebie po prostu darli się, że coś poszło nie tak. I ja teraz chcę, żebyś zawalczył o siebie, bo to, co śpiewasz, jest takie strasznie ridlowe. To jest za bardzo ridlowe. Ja też nie chcę, żeby robić ciebie Roberta Planta, żeby była jasność, to nie o to chodzi. Bo mi chodzi o Michała. Chodzi o ciebie, żebyś ty pozwolił sobie czasami pójść za emocjami, bo ty po prostu wyliczasz tą piosenkę. Do mnie nie dochodzą emocje związane z tym tekstem. Szczerze, nie wiem w ogóle, o czym jest tekst. Nie mam pojęcia, o czym jest tekst. Nie dlatego, że nie usłyszałam, tylko dlatego, że nie doszedł do mnie ten jakby komunikat związany z treścią tego, ponieważ bardziej jesteś zaabsorbowany tym, co się dzieje w tle i tak dalej, a ty śpiewasz cały czas na raz pa, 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 pa. Oczywiście to nie jest ta melodia, ale mniej więcej rytmicznie cały czas ta, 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 ra, ra, ta, ta, ta. Tam się nic nie dzieje po prostu, jeżeli chodzi o emocje. Nie możesz zaśpiewać pierwszej zwrotki tak samo jak drugiej, trzeciej i czwartej. Chodzi mi o to, że potrzebuję tutaj u ciebie luzu.